Z czym kojarzy się Francja?
Y, Francja na pewno z dobrym jedzeniem, dobrym winem. Mm, Myślę, że z doskonałymi kochankami.
Francja na pewno kojarzy się z winem, e, z dobrymi szampanami i z serami.
To te najpopularniejsze skojarzenia, a Francja to nie tylko sery, ale i wspaniałe jedzenie. I właśnie przysmaki mieszkańców znad Sekwany były między innymi atrakcją pierwszego dnia Dni Frankofonii. Nie było żabich udek, a jedynie ciasta i quiche Lorraine.
Quiche Lorraine to jest takie danie, które robi się we Francji najczęściej wieczorami. Więc to jest e, ciasto francuskie i jakby na to jajecznica zrobiona e, z boczkiem wędzonym i serem.
Wszystko, co z Francją związane, na miłośników tego kraju będzie czekało przez cały tydzień. Będą między innymi ciekawe koncerty i wykłady, a wszystko, aby spopularyzować język. A uczyć się warto.
Francja jest również eksporterem na naszym rynku, jednym z głównych. Także język francuski jest również w tym świecie zawodowym bardzo popularny.
Dni Frankofonii odbywają się od dwunastu lat.